Więc Rosjanie moim zdaniem wyczuli, że zwłaszcza dzisiaj w Polsce, kiedy mamy taką dosyć nerwową atmosferę wokół Ukrainy w ogóle i Ukraińców w Polsce, wyczuli, że jest to pewien słaby punkt. Dlatego gdy doszło do nalotu dronów trzy tygodnie temu, ta operacja informacyjna zaczęła się przede wszystkim od tezy, że to są ukraińskie drony. Co więcej, bardzo wiele polskich kont podchwyciło to, tą, tą informację rozpowszechniając dalej, tworząc pewnego rodzaju grunt już po dalsze antagonizowanie Polaków i Ukraińców. Rosjanie dobrze identyfikują te słabe punkty, miejsca, gdzie mogą poprzez naprawdę niewielkie koszty. Tylko dobrze należy to zorganizować w sensie infrastruktury, tak, jakichś botów, ale też prawdziwych użytkowników internetu, którzy za pieniądze czy z idei będą się tym zajmować, aby tego rodzaju informacje szerzyć i aby potem, kiedy następuje, prawda, tydzień, dwa przerwy, mamy kolejne oświadczenie, drugie, trzecie, czwarte. Problem jest taki, moim zdaniem też, że, że niestety w mediach już profesjonaliści podchodzą do tego źle.